Witajcie w obłędnym cyfrowym cyrku! Pomni!
Pomni.
Pomni.
Pomni!
Pomni.
Pomni.
Pomni!
Pomni!
Pomni, zapal światło do jasnej!
Caine przygotował dla nas nową przygodę i z tego, co mówił, zanosi się na naprawdę niezłą zabawę.
Jest trzecia w nocy.
Nie, to nie jest trzecia, tylko piętnasta.
A few moments later.
Dzisiejsza przygoda to słodka sprawa syropu!
Moi drodzy, mam nadzieję, że znacie drugą zasadę obłędnego cyfrowego cyrku. A druga zasada brzmi: zakaz śmiania się ze mnie.
Brzmi nie fajnie, co sądzisz, Pomni?
Więc...
Strasznie głupia zasada!
Prawo.
Eee, ta, nie.
A few moments later.
To zapewne was wojów przysłał nasz pan. Dla ocalenia nas od nadchodzącej zguby.
Eee, nie, my tu tylko za kary jesteśmy.
Mam to w dupie.
Bandyci użyli stuningowanej cysterny, więc postanowiłam, że aby ich złapać, otrzymacie uzbrojonego husarza.
Uuu, przemoc.
W sumie wie ktoś, jaka to niby miała być epoka?
Myślisz, że twoja mama...
Ktoś już nam siedzi na ogonie.
Dobra, gangu. Kiedy ich dogonimy, ja wyskoczę, wbiję do środka i powystrzelam ich co do jednego piksela.
Nie widzicie, że zajęty jestem, tego się nie da zapauzować.
A few moments later.
Szefie! Skleili!
Proszę wypier...
Hej! Jax!
Pomni! Łap to!
To, nici z pchania? Chyba jednak po...
Co? Ha?
To wszystko przez ciebie.
No tata, znów nie działa te wideo.
Znowu się zepsuło?
No!
Pokaż.
No.
O nie!
Gdzie jesteśmy? Co, co to jest?
Wpadliśmy gdzieś pod mapę.
Mapę? Czemu nie ma tu ciebie ani twojej trupy?
Posłuchaj mnie, jestem w tym wymiarze za karę i właśnie wylądowałam w najlepszym miejscu, w jakim mogłabym wylądować, czyli pod nieużywanym monopolowym. Podczas czekania, aż kara się skończy, nie zaszkodzi wypić.
A few moments later.
No, czas iść się napić wody. Od lat tego nie robiłem.
Jezu, już myślałam, że nie zniknie.